Andrzej, przede wszystkim co się stało w pierwszej rundzie?
No co, no za bardzo chciałem, wiadomo, dużo na siłowni, troszkę się napaliłem. Chciałem szybko walkę skoczyć, silnym ciosem, tak się kończy. Trochę wypadłem, jakiś tam zamachowy cios wszedł, ale szybko doszedłem do siebie, tą równowagę złapałem, no i punktowałem, żeby pierwszą rundę mieć na swoją po prostu korzyść.
Po tym ciosie poleciałeś tak do narożnika, tam było ślisko, czy też po prostu poczułeś to uderzenie?
Na pewno też było ślisko i na pewno też był silny cios, no był zamachowy silny cios. Ja wypadłem do przodu, podwójna siła weszła, to wiadomo, jest to silny cios.
Zaskoczył cię chyba, bo do końca pierwszej rundy tak nie potrafiłeś się odnaleźć w tym ringu.
Powiem tak, to, przez to, że za mało technicznie, no za bardzo po prostu siłowo chciałem po prostu wejść. Jeden, dwa ciosy. Myślałem, dojdą, zakończę walkę, ale no, widać, no jednak jeszcze nie jest to, czego bym chciał.
Taki obraz walki to była bardziej twoja dzisiejsza słabsza dyspozycja dnia, czy też obraz tych niepełnych przygotowań bokserskich?
Powiem ci tak, znaczy, to na pewno do walki miałem mało sparingów, bo tylko dwa, ale wydaje mi się, że to nie był jakiś zawodnik dobry, więc i dwa sparingi i dobre przygotowanie kondycyjne po prostu powinno tutaj wystarczyć bardzo dobrze. Ważne, że walkę wygrałem, tylko nie wygrałem tak, jak chciałem, no i po prostu przez to ta walka na pewno nie wyglądała bardzo dobrze, bo do końca już po prostu szedłem jakimś silnym ciosem, żeby szedł. Czy to były takie no głupie zamachowe ciosy, jak biją tacy zawodnicy, co nie mają przygotowania, a po prostu chcą wygrać walkę jednym ciosem.
Też wydawało się, że trochę zabrakło tych ciosów na korpus. On tam od trzeciej rundy ciężko dyszał, a ty cały czas biłeś na górę.
Właśnie tak. W szczególności na pewno zabrakło tych ciosów na korpus. Tam były duże luki. Trzeba było to po prostu wykorzystać, to na pewno jak nie na górę, to na dół, by tej siły, tego powietrza zabrakło.
Aha. Tak generalnie rzecz biorąc, chyba troszkę za bardzo miałeś w głowie ten knockout, dawno nie wygrałeś przed czasem, chyba to tak utrudniało ci to boksowanie.
Na pewno troszkę tak, troszkę nie. Noka wiadomo też, ale troszkę może zapewne się poczułem po tych 2 miesiącach siłowni, że nie wiem, że dużo silniejszy jestem, że ten jeden, dwa ciosy wystarczą. To był błąd, po prostu jestem młody, uczę się, myślę, że w następnych walkach nie będę popełniał takiego błędu.
Ogólnie zwycięstwo cieszy, ale chyba dużo wniosków do wyciągnięcia.
No, na pewno z każdej walki trzeba wyciągać najwięcej wniosków, żeby w przyszłości zostać zawodnikiem wartościowym. Jeżeli bym nie wyciągał wniosków, no, to boks by był cały czas na tym samym poziomie.
Teraz powrót na siłownię, ale do kolejnej walki już sparingów będzie chyba dużo więcej.
No tak, no teraz tydzień przerwy, później na początku powrót chwilowo na siłownię, bo na pewno przygotowań bokserskich i sparingów do następnej walki będzie dużo, dużo więcej.